Tomku, co będziesz teraz robił? Co będziecie robić?
Zaczynamy od ustawienia sobie. Yy, rozmiejsc- rozmiejscowienia, ustawienia równo, szerokości, yy, żeby spasowała nam się też ogólnie ta z tyłu. Yy, Po czym poznaczymy sobie, powiercimy otwory, przykręcamy i idziemy na dół.
Wyszło całkiem zacnie. Ukryte przejście. Cały kunszt i sztuka, oprócz równego rozmieszczenia, to gdy staniemy tak, wszystko musi być idealnie w linii, tak jak tutaj.